Hej, przychodzę ze skończonymi produktami. Są to produkty z pompeczką. Jest to Pani Walewska mydło w płynie i jest to Biały Jeleń, emulsja do higieny intymnej, kozie mleko. I teraz słuchajcie, no ten Biały Jeleń to kozie mleko takie na dwa razy, powiedziałabym. Pachnie, powiem tak, jak na higienę, płyn do higieny intymnej, to jest spoko, bo nawet w tych dniach kobiecych, że tak powiem, raz w miesiącu wydalamy, powiedzmy, nie wydalamy, nie tego słowa potrzebowałam. Może tak, pocimy się intensywniej, no i niwelowanie tego zapachu jest bardziej wskazane, tak? No to tu się faktycznie sprawdza ten biały jeleń i faktycznie to kozie mleko tutaj jakoś działa dobrze. Jest ok. Chociaż jak się wyjmuje, że tak powiem, znaczy wypsiukuje na dłoń, to bardziej intensywnie pachnie, tak bardzo przyjemnie, ma to taki kremowy zapach. Potem troszeczkę zmienia ten zapach swój, ale to nie jest też taki wręcz powiedziałabym bardzo miły, tak? Faktycznie lekko, że tak powiem, nie orzeźwia, tylko odświeża i czujemy się troszeczkę bardziej komfortowo. Dlaczego na dwa razy? Bo produkt ten... Nie powiem tego. Zostawię to dla siebie, chociaż faktycznie to miała być recenzja. To za chwilę przemyślę, czy faktycznie mam to powiedzieć. Za to pani Walewska... A, dobra, już wiem, co miałam powiedzieć, bo się zamieszałam. To nie o tym miałam powiedzieć, o białym jeleniu, tylko miałam powiedzieć o pani Walewskiej. Pani Walewska, ja zakupiłam dwa kremowe mydła w płynie. Jedno jest właśnie różowe, które wykończyłam, drugie jest niebieskie. Drugiego niebieskiego nie mogę, że tak powiem, skończyć. Dlatego to jest na dwa razy. Za to pani Walewska Sweet Romance, poza tym jak czytam Sweet Romance, no to mi się kojarzy z przed 10 laty, jak Lady Gaga nagrała mega przebój Romance. No i to był mega przebój, naprawdę mi się mega podobał i bardzo, bardzo, bardzo i jako teledysk, i jako piosenka i w ogóle super. To już jest na plus, no ale nie dla, że tak powiem, tytułu na butli kupiłam, tylko na spróbowanie i sprawdzenie, czy faktycznie pamiętam zapach pani Walewskiej jako perfum. To nie jest ten zapach, to jest piękny zapach, to jest tak piękny zapach mydła w płynie, że jeszcze kupię go nieraz na pewno. Naprawdę to jest odkrycie moje 2019 roku, mimo że mamy 2020, ale to jest moje odkrycie 2019 roku. Różowa pani Walewska pod tytułem Sweet Romance. On pachnie kremowo, pachnie Orzeźwiająco. Kiedy myjemy rączki, no to faktycznie te ręce pachną pięknie, naprawdę delikatnie. Ja zużyłam połowę jako do mycia rąk w łazience, a drugą połowę użyłam tego jako AA, no żebym miała lepsze orzeźwienie. Co jest orzeźwieniem? Żebym się lepiej komfortowo czuła, tak? Bo mi się skończył właśnie ten biały jeleń, schowam tylko, żeby mieć filmik. No i tutaj dokończyłam tym płynem, wróć, tym mydłem jako płynem do higieny intymnej. Ja jestem zaskoczona pozytywnie bardzo, bardzo, bardzo. O niebieskim wypowiem się, jak go w końcu skończę. Jeszcze mi tam zostało trochę na dnie, ale no mówię, no to jest zupełnie co innego, tak? I to jest ten zapach pani Walewskiej, czyli niebieski. Różowy to nie jest pani Walewska, ale no produkt bardzo dobry, na mnie zrobił wrażenie. Biały leleń <laughs> też jest ok. Chyba wrócę do niego, no bo mówię, jestem zaskoczona tym, że kozie mleko i że faktycznie ten zapach tak niweluje, ten przykry zapach dla kobiet niweluje. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.